No, wpadajcie na Joda siedem jeden trzy trzy.
I, i też ja też... Y, siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Rivals z Hugo. Y, no i dobra. Y, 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 I ogólnie nie, dzisiaj y, wypróbujemy my shotguna. No i chodź Hugo, chodź Hugo.
No, dobra.
No.
Gramy. A, e. dwa v dwa.
Albo dwa v jeden, czekaj.
Jakaś dziewczyna.
O, t- ktoś chce dwa v jeden, no to dajemy.
Pa, pa, para, pa, pa, para, para, pa, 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 para, pa, pa, para.
Dobra. I ogólnie na arenie będziemy grać, więc będzie raczej tak szczerze łatwo.
Dobra.
Dobra. Y, ja wybieram sobie też krótkiego.
A ja wybieram, kurde, coś.
Tak szczerze to tego, klakson wojny też mam. A kiedyś to się nazywał kornet. O, jaki dobry mam ten!
Lecimy!
Jaki dobry miałem. O Boże, już mam, ja już miałem lagi.
Teraz zrobiłem takiego trika.
Ja już miałem lagi. Bug, bug, bug.
Ja,
Uda ci się, zabijemy.
ja mam sto pięćdziesiąt H P, max!
A ja mam sześćdziesiąt dziewięć. Bo ty, bo ty tam nie wychodziłeś. Ja tam, ja tam lecę, żeby mnie, żeby, żeby ją zabić od razu.
Dobra, wygramy to!
Wygramy, no co ty? My na stówę wygramy.
Wygramy to, chłopie!
I patrz, jak ona strzela!
A! Au.
Ona nawet nie ma pewności, gdzie... O Boże. O, ona musi się dużo nauczyć jeszcze.
Siema!
No to, wow.
O nie, wyłączył mi się odcinek do nagrania.
A, dobra, widzowie, wpadajcie na, na kanał Huga.
A, jeszcze tego! Ja jeszcze nawet, ja nawet naprawdę,
O, i ja, i, no, w ogóle dobra.
ja nawet nie, ja nawet nie, ja, ja, na, ja nawet jeszcze, ja nawet nie nagrywałem tego, bo nie mam jeszcze kanału takiego na kompie.
A, no wiem, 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 dobra. Więc le, le... Wiem, wiem, dobra. I lecimy teraz, widzowie, rozwalić tego gościa.
Ale jak będę miał kanał na kompie, no to będę robił odcinki z gier.
A, dobra, bierze mnie, bierze mnie. Dawaj ją, dawaj. Uda nam się. No widzisz, jaki...
C, o!
Ona to jeszcze dużo musi się nauczyć. Dobra.
Nawet widzowie Jo-, Jody,
Mhm.
ten, może dzisiaj zrobię muzykę testową, ale wątpię, żebym ją wstawił na YouTube. <laughs> Bo ja tak średnio jestem w śpiewaniu.
No patrz.
Ja tutaj sobie chodzę.
No widzisz jaka, widzisz jaka... My wygramy z nią do Z. Nawet nas nie zabija. My jesteśmy, my jesteśmy dobrzy w tą grę, co nie?
Ba, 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 ba. Ba, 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 ba.
Dobra, lecimy. I ogólnie...
Ba.
Dobra, lecisz na nią.
S? To było zbyt krótkie.
Let's go!
To było zbyt krótkie, widzowie. Dawaj powtórzenie meczu.
Yeah, boy!
Dobra, nie, jak nie chcę powtórzyć, to nie. Dobra. Ona, ona nawet słaba była.
Let's go!
Ale to, ale to się nie dziwię, że jest na kompie.
Let's go!
Nie dziwię się, że jest na kompie, jest słaba. Yy, nie, nie. Yy, wiesz co, Hugo? Gdzie ty jesteś? Dobra.
Co?
Chodź, chodź, Hugo. Hugo.
Ja mam tryb antotrzęsieniony. Let's
Dobra, Hugo, chodźmy. Chodźmy tu.
go, Ohio. Bombardino krokodilo.
Trala, lelu, trala, la. O, będzie dwa na jeden.
Porco kłoda.
O, no to znowu kompo, kompio, kompowiec. O nie, nie wybierz z krzyżą.
Krzyżowanie.
Hugo. Ale teraz się na ciebie wkurzyłem.
Co?
Ja...
Sorry, no.
Ja tej, ja tej mapy bardzo nie lubię. Ona jest bardzo wkurzająca.
No sorry.
Co to jest? Co on zrobił?
Nie.
Dawaj na niego.
A! Psy!
Co on ma? Ma jakieś...
O nie, nie zadzieraj z nim.
Jezus!
Ja wiem, co on ma.
Co ma? Ja właśnie umieram przez niego.
On ma nieskończone pistoleciki. On ma te nieskończone pistoleciki.
Ej, ale ja umieram!
Ale ma słabego neta.
Z żadnego powodu umarłem. Weź go po prostu zabij. On, on, ma, on ma dużo życia, ale przecież z nim sobie dasz radę.
On ma dużego laga. On ma dużego laga.
On jest cheaterem. On jest cheaterem, nie znasz cheaterów.
Wygrałem!
No tak, brawo! Wiesz co? Daję ci, daję ci szóstkę z plusem z rivalsów.
A wiesz, że on ma sto dziewiąty poziom.
No on ma znowu tą wywaloną.
On ma sto dziewiąty poziom. On jest prosem, a ja... On, on wygrał, z, a ja wygrałem. Prosem.
Dobra, rozwalę go!
Idę ci pomóc.
On ma... Oj, to jest cheater!
Ej, what the...
Zabij go! Dobra, udało się. On jest cheaterem. Widzowie, jeśli, jeśli trwaliście do tego momentu, to, to napiszcie hashtag cheater. Bo on jest cheaterem.
<laughs> Właśnie!
On jest cheaterem i on jest głupi.
I też napiszcie hashtag hacker.
Tak, bo on też jest pewnie hakerem i on jest głupi. Ja go nie lubię.
I też napiszcie hashtag cheaty. Ty co on ma tu?
Tak, bo on ma cheaty. On, on jest jakiś, on jest jakiś dziwny.
On mnie goni!
To ja, to ja idę do ciebie.
To za patus. <laughs>
<laughs> Ej, chodźmy do niego.
Chodź no, chodźmy do niego.
Widzo, widzowie, jak wytral... O Boże.
Jeśli...
To jest... On się nazywa Patus Pospolity.
O, dzięki, dzięki chłop, dzięki chłop, dzięki. Dzięki, że mnie podrzuciłeś. On ma tarczę!
Zabij mnie!
Dawaj, po prostu nie... I on jest cheaterem, widzicie jaką on ma kamerkę? On ma samą kropkę.
On ma mocne bronie, ale dwa razy my wygraliśmy chociaż.
Dlatego, że on jest, on jest po prostu cheaterem. On ma po prostu, on po prostu ma jakiegoś auto-aima albo coś.
Napiszcie też w, ko w komentarzu hashtag ha ha haky.
No, haki.
Haki. Haki. Hmm. A!
No patrz, jak go zaraz rozwalimy. Jaki bombardino krokodilo. O!
Strzelił we mnie. sto mam H P.
No.
Ej, to ja już wiem.
Ja też właśnie to mam.
O nie.
Widziałeś, co ja mu zrobiłem? Widziałeś, co ja mu zrobiłem?
Ocie panie. Ocie panie! Da, da, da.
Dobry jestem w tą grę.
Ja też jestem. Halo.
Prawda. Dobra, ja uciekam stąd. Ja uciekam stąd.
Kurde, co ja zrobiłem? A!
Widziałeś, jak go zabiłem? On jest Nokia. On jest Nokia Killer.
Wypadłem poza mapę.
On jest Nokia Killer. Bo ma...
A S M R teraz dla widzów robię.
Bo on ma te... Słucham?
A S M R dla widzów robię.
A.
<laughs>
Ej, patrz, on ma też co, to, co ja mam.
A widzowie, jak oglądaliście filmik gramy, z, y, y, gramy razem w Grace, no to wtedy gadałem przez fona, grałem przez, a grałem przez kompa, a teraz gadam przez kompa i gram z kompa. Uuu.
Ej, to jest cheater. Weź go. Ej, widzisz jak... Widzisz? On ma auto aima. I ma glitche.
Ale ja też mogę włączyć auto aima.
Ej, nie, ale nie o to mi chodzi. Że on ma takiego pobranego z, z Google Playa, który jest, tra- który jest tragiczny i mu laguje przez to.
On ma taki laguje, mu tak laguje.
Rozumiesz?
Kurde, mu tak laguje.
Dobra, chodź do tunelu. Chodź do tunelu, bo on jest taki głupi, że on do tunelu nie pójdzie.
On ma chyba internet z ziemniaka. On chyba ma internet z ziemniaka.
Dobra. On chyba usłyszał, że my jesteśmy...
To prawda.
<laughs> No ma internet. Kurde!
On ma internet z ziemniaka, chłopie.
No ma.
Ma chyba też kompas z ziemniaka.
No granat. Ale z nim ogólnie to jest łatwo nawet. Ale on ma cheaty.
Nie, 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 nie.
Widzisz? On jakieś trujące ma.
Ale on, on, on ma cheaty.
On ma cheaty.
On myśli... Weź go zabijesz! Ej, widzisz, jak on się teleportuje?
I on się teleportuje!
Ej, weź, idę go zgłaszać. Idę go zgłaszać. Dobra, widzowie, zgłosiłem, zgłosiłem tego, tego gościa.
osiemdziesiąt trzy!
On ma jakieś cheaty i zgłosiłem go za, za teleportowanie i za, i za oszukiwanie i tak dalej. Coś w tym stylu.
On się teleportował fest.
No widzisz? On chyba za dużo, on chyba za dużo wypił Coca-Coli.
Nawet nie widać jego strzał.
I teraz, bo on jest dzieciakiem i za dużo wypił Coca-Coli. Dobra, masz osiemdziesiąt H P, weź go zabij. Weź tego kanibala zabić. Widzisz, jak on strzela?
On ma cheaty!
Ma cheaty!
On ma cheaty! Bo on tam stał daleko ode mnie, a on mnie jakoś zabijał.
On ma cheaty. Jego zgłosiłem, mam nadzieję, że to do Robloxa dotrze. Jeśli Roblox oglądasz ten film, to zgłoś tego gościa. Nazywa się Nokia Killer.
Ale wiesz, że Roblox jest z Anglii.
No wiem, ale Roblox, if you watching this... Dawaj, zabijesz go! Hugo, jesteś najlepszym graczem w tą grę. Mamy nagłą śmierć. Uda nam się. Uda nam się. Ja ci to mówię. Ja mam głupi...
Teraz ja tak mam wysportowane palce, że patrz jak ja latam, kurde.
<laughs> Nie latasz. On ma, on ma, on ma jeszcze, on ma jeszcze kosę.
Ale patrz jak strzela.
I mam jeden, dwa, trzy życia. I jak podchodzę do niego, to mam lagi. On jest hakerem. I on, jeśli nie wygramy tego, to on może nam zhakować konto.
Zabił mnie.
Ej, on jest z Polskie, on jest z Polski. On Dawidek miał. Ej, ja się boję, że dostanę zhakowany.
Ty dostaniesz co?
Zhakowany. Ja tylko, że on miał te cheaty. Przez chwilę mnie dotarła myśl, że, że jak tego nie wygram, to wtedy...
Dobra, to y, jeszcze jeden, jeszcze jedna bitwa i koniec odcinka?
No, możemy tak zrobić.
Dobra.
Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, ale oczywiście do żółtego.
Jak, jak ogląda, jak dotrzyliście do tego momentu, to napiszcie, napiszcie hashtag Nokia trzy trzy dziesięć killer.
No. A ten tu chyba ma jakieś lagi.
No. A nie, nie ma lagi, on po prostu tu stoi.
I robi...
A ty też tak robisz.
To. E, wiesz co, weźmy arenę.
Nie.
Arenę, tak.
Albo plac zabaw. Tak, tak, to losuję inaczej. To losuję bez tego.
Dobra, lecimy.
Dobra, biorę shotguna.
Biorę, to, biorę te bronie, które w następ, które były w, no.
Które są twoje, twoim zdaniem najlepsze, które masz?
Ciekawe, czy wie, wi- ciekawie, ciekawe, ciekawe, czy mnie widzowie słyszą w ogóle.
Słyszą, słyszą.
Ale jak wtedy słyszeli, no to pewnie teraz też słyszą.
No tak, nic nie...
Uważaj!
Co jest? Wi...
Gościu!
Co on zrobił? Ej, on ma R P G. Ma R P G. Tak, bo widzę tam, że ma R P G.
R P G. Ale jak ten twój krót, króta...
Słyszę, że on chce, chyba chce mnie zabić. Widzę go!
Ej, ale tak twoja kró... Ale ta twoja krótka, krótka snajperka śmiesznie wygląda.
Jak mnie zabił? No.
Śmiesznie wygląda. Ta twoja ym, ym, krótka snajperka, y, ta, no, snajperka, no, shot, to wygląda dziwnie.
Krótki shotgun. Krótki shotgun. I on jest jeszcze krótszy, dlatego że dałem mu skina.
To wygląda, eee!
Oślepy ja.
Flashbanga dostałem na łeb!
Ja też. Słyszałem kogo. O, kogo ja tu słyszę? No oczywiście, że go. Takiego malutkiego typa, który... Którego da się na pewno zabić, jeśli się postaram. Dobra, dajesz go! No widziałeś, co ja, co ja z nim zrobiłem? Widziałeś? Aha, tu jesteś.
To ten najtrudniejszy.
Ten, ten czarny taki.
Czarny, dupa, dupa.
Niga. <laughs> Ja dobra, uciekam!
Sorry. Nie no, żart, nie no, żartuję.
Co ja?
Nie, nie no, żartuję, czarnuch.
<laughs> U, uciekam! <laughs> Uciekam, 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 uciekam.
Uciekaj lepiej. Uciekaj lepiej, ej, ej, ej.
Dobra, załadowanego mam shotguna. Widzę go tam.
Widzowie, nie wiem, czy mnie wtedy słyszeliście, ale wam to powtórzę. Wtedy, jak oglądaliście, kurde, odcinek, jak graliśmy z, w grę, z grę, w Grace, to wtedy gadałem przez, ko, przez y, telefon i grałem na kompie, a teraz gadam na, na kompie i gram na kompie.
Dobra, lecimy najpierw do tego czarnucha.
Bo dzisiaj dostałem mikrofon.
Wie... Lecimy na tego czarnucha. Na tego, na tego z kompem się nie patrz. A właśnie jest tutaj ten z kompem.
Kurde!
Tu go tak dla bezpieczeństwa zabiję.
Flashbanga dostałem.
Biję go! On ma też sity! Zabiłem! Zabiłem!
Du.
Bij go! Bij go!
Zabiłem go!
Go!
Su! Dobra, jesteśmy dobrzy w tą grę. Nic nas... O Boże, jaki ja mam celownik. Albo sobie ustawiłem jakikolwiek. A może teraz mi lepiej będzie szło z tym. Z karabinem szturmowym! Zabiłem czarnego! Zabiłem czarnego!
Ucha!
Daj jeszcze raz tego.
Biję tego...
Muszę sobie załadować. Na siódemkę, jak zawsze.
Gdzie on jest? A!
Wcale dobry nie jest. On wcale dobry nie jest. Kurde.
Zabił mnie.
Jo, ci kręcę. Ja chyba będę spocony po tym dniu. No jak? On, on teraz, on teraz ma cheaty. Żeby... Patrz, bo my...
Ci to po prostu...
Dobra, lecimy najpierw... Le, ja lecę najpierw na tego takiego dziwnego z... Ja, ja lecę Dawid to Minecraft. Dobra, ja na czarnego lepiej. Czarnego gościa.
Tu jest gościu.
Dobra, zabiłem czar... Nie, dobra, zostaj sam.
Czy kto to był?
Wierzę, że ci się to uda.
O nie.
Dawaj czarnego. Czarnego! Tak, tak, tak! To, ale to...
Nie miałem jak.
Nie wiem, ja ciebie rozumiem, ale i tak dobrze sobie radzisz. Dobra, teraz, teraz, teraz mam, teraz włączam dopalacze.
Ja idę na tego wampira, bo on się tak nazywa.
Ja na tego, ja na tego z, z, ja na tego soboli. Dawaj, tutaj jest wampir! Mam sześć H P. Zabiję już ci tego czarnego. Nie, nie zabiję. Ma, czarny ma bardzo mało H P. Tego zabijesz. Dobra, najpierw tego bierzesz. Albo czarnego, oni idą razem. <coughs> Trudno. Dobra widzowie, jeśli chcecie więcej Rivals, to dajcie znać, w, to dajcie po prostu łapkę w górę. Pa widzowie!
Bye, bye!